Dzień dobry, nazywam się Anna Deda, jestem kosmetologiem w gabinecie medycyny estetycznej i kosmetologii Body Care Clinic. W gabinecie usuwamy zmiany laserem C O dwa. Jest to urządzenie, którym można usunąć nie tylko znamiona barwnikowe, ale można je również wykorzystać do zabiegów mających na celu redukcję blizn, redukcję roz-, rozstępów czy poprawę struktury skóry. Przed każdym zabiegiem usunięcia zmiany pacjent jest kwalifikowany przez lekarza dermatologa, także zabieg w naszej klinice jest w pełni bezpieczny. Laserowe usuwanie zmian jest zabiegiem ekspresowym. Czas usunięcia jednej zmiany to średnio dwadzieścia do czterdziestu sekund. Czas gojenia po zabiegu wynosi około sześciu tygodni. Zapraszamy na zabiegi do kliniki Body Care Clinic w Katowicach.